Śmiesznie z ręki, dobra, moja gęba, tak. Bardzo niesamowity dzień, bo wybieram się na cmentarz epidemiczny, taki, który widziałem raz w życiu sześć lat temu, niecałe sześć lat temu, bo we wrześniu, powiedzmy pięć i pół roku temu. Po drodze spotkałem pana na, na stacji. Zdjęcie zrobiłem jedno, nie chciałem nagrywać, bo właśnie szedł człowiek. Po czym podszedł do mnie, zapytał, czy na pewno nie sfotografowałem jego. Zapewniłem, że nie. Tylko kapliczkę, która stoi przy samej stacji benzynowej, będzie na zdjęciu, z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku, sto dziesięć lat ma i nie została zburzona. Tu kapliczka, tu stacja benzynowa. I pan pożalił mi się, że chciał kupić piwo, ale nie mógł wejść do środka, bo koronawirus, zapasy papieru, mąka i makarony. I cała ta histeria. Polecił mi właśnie wybranie się na ten cmentarz, na który jadę. Mówię, że jadę tam. A on, no to dobrze, to niech pan spojrzy na grób mojego prapradziadka. Podał mi nazwisko. O, jedzie kolarz. A ja, zmieniając temat, przejdę tutaj. Pokazywałem to na jednym z filmów. To już nie będzie poprzedni, tylko któryś tam był zupełnie. I ponieważ wszystko było zarośnięte, to nie dało się zobaczyć tego pamiątkowego muru, który symbolizował bramę, a brama tak naprawdę była z innej strony. No teraz ją widać. Znaczy nie ją, tylko ten kawałek. Jest kamyczek, jest ta świeca. Tam jest to drzewo. Spore miejsce tak naprawdę, spory ten cmentarz był. Szkoda, że nic nie zostało. Przejdę tędy. Wtedy chyba nagrywałem tym rozbitym już i sprzedanym telefonem. Teraz powinno być troszeczkę lepiej. Mam już inny, ale stwierdziłem, że na razie wystarczy mi to, co mam w ręku. Bardzo lubię ten aparat i sam nie wiem czemu nie pomyślałem, żeby wcześniej go używać do filmów. Zobaczcie, cały ten mur to jest jeszcze wiek dziewiętnasty, wsypany w proch. Odtąd dotąd. Wtedy nic nie było widać. Świetnie, że stanąłem. Muszę wracać tam do ulicy, bo rower, ale naprawdę piękna sprawa zobaczyć tak dawny mur, gdzie cegła wymieszana jest z kamieniem polnym i chyba z piaskowcem, tak myślę. O, wtedy tędy przechodziłem.
Niesamowita, widać każdą warstwę. Niesamowita sprawa. Dziwnie się trochę czuję, bo wtedy, gdy pierwszy raz tu chodziłem, wiedziałem, że był jakiś a, tutaj cmentarz żydowski, dawny, naprawdę nieużywany długo, długo. Teraz już wiem, że ostatni pogrzeb miał miejsce tutaj jakoś w okolicach drugiej wojny światowej, ale wtedy też e, cmentarz został wiadomo przez kogo zniszczony. I znajdują się na nim ludzie, których rozstrzelano w drodze do obozu w Treblince. To drzewo, o którym wtedy mówiłem, kto będzie miał ochotę, to może sobie zerknąć na to poprzednie nagranie. Tutaj mech, wtedy rosły też takie grzyby, dosyć przerażające. No i ta część muru widać, że jakby nowsza lub po prostu dłużej opiera się upływowi czasu. Całkiem niemały obszar. No i ten mur od tej strony. Kamień pewnie też nie jedno, który też nie jedno widział. Kask jestem dzisiaj bardzo zabezpieczony przed urazem głowy. Natomiast według niektórych pewnie upadłem na głowę, że w ogóle wychodzę na dwór. A teraz jadę w kolejną pustkę, mniej więcej w tamte okolice i spróbuję wejść po sześciu latach na ten choleryczny cmentarz. Do zobaczenia.